Nie możesz być samotny, jeżeli doceniasz siebie. Jeżeli kochasz, kim jesteś, jeżeli masz spokój, wiedząc, kim jesteś, jeżeli wiesz, że nie jesteś tym światem, żeby żyć dla innych oczekiwań i oceny społeczności, wtedy nie potrzebujesz innych, żeby zapełnić pustkę. Dlatego, że nie ma żadnej pustki do wypełnienia. Inni mogą mówić, ej, ale potrzebujesz znajomych, żeby wypełnić pustkę. Musisz wyjść z domu. Musisz być bardziej społeczny. Ludzie, którzy to mówią, są zazwyczaj tymi samymi ludźmi, którzy nie mogą siedzieć sami z sobą nawet przez jedną minutę. Dlatego, że nie mogą wytrzymać swojej obecności. Dlatego to są ci sami ludzie, którzy nie mogą wytrzymać z sobą przez jedną minutę, bez znudzenia. Ci sami ludzie patrzą w telefon i robią cały czas coś, żeby dostać tą dopaminę w postaci zajęcia uwagi. Wysyłają wiadomości, dodają coś na platformy społecznościowe, sprawdzają, ile łapek w górę dostali. Nie znam tak naprawdę ciebie, ale preferuję życie w spokoju, wiedząc, kim jestem, niż w życiu, które powoduje uzależnienie od potrzeby uwagi, żeby dowiedzieć się, kim tak naprawdę jestem od innych. Bądźmy szczerzy. Nie ma nic złego z tym, że jesteśmy z innymi. Przeznaczajmy czas na naszych przyjaciół. Im więcej czasu przeznaczasz na ludzi, w których towarzystwie uwielbiasz być, tym lepiej. Ale ludzie, którzy ciebie rozumieją, ludzie, którzy są w twojej energii, ludzie, z którymi łatwo spędzać czas, ludzie, którzy powodują, że nasze rozmowy są przyjemne, szczere i zabawne. To wszystko jest świetne. Ale o czym mówię tutaj, to żeby dojść do tego celu, gdzie nie musisz spotykać się z innymi osobami. Do tego, żeby dowartościować siebie. Możesz oczywiście mieć przyjemny czas z innymi, ale też uwielbiasz być samym sobą. Jeżeli dojdziesz do tego miejsca, tutaj zaczyna się magia. Ci, którzy mogą lecieć sami przez życie, mają najmocniejsze skrzydła. Ci, którzy mogą stąpać po ziemi sami, mają najmocniejszy cel w swoim życiu. Ci, którzy mogą być samotni i zachowują w tym samym czasie spokój, to są te same osoby, które zawsze będą okej z czy bez innych ludzi, z czy bez innych uwagi. Dlatego kochaj innych, żyj w radości z innymi ludźmi i świetnym towarzystwem, ale popracuj nad sobą najpierw, żeby dojść do momentu, kiedy twoja własna obecność staje się piękniejsza niż każda inna w twoim życiu.